Witam i zapraszam Państwa na szczegóły prognozy pogody. Jutrzejszy dzień upłynie nam pod znakiem pogodnej i słonecznej aury. Odetchniemy i odpoczniemy od ulewnych deszczy, a także wyładowań atmosferycznych. Jedynie burze niewielkie wystąpią na Pomorzu Zachodnim. W pozostałych regionach zachmurzenie umiarkowane. Termometry pokażą od dwudziestu stopni w Gdańsku do dwudziestu trzech stopni na północnym wschodzie, a także w części zachodniej. Wiatr na ogół umiarkowany, podczas burz miejscami porywisty. Sprawdźmy prognozę pogody dla Europy. Na południu temperatura osiągnie do nawet trzydziestu dziewięciu stopni, tyle zanotujemy w Ankarze. W Skandynawii piętnaście stopni w Oslo i tam intensywny deszcz. W Moskwie do dwudziestu czterech stopni wzrośnie temperatura i tam spodziewamy się pogodnego nieba. Sprawdźmy prognozę pogody na kolejne dni. W Polsce w piątek temperatura wzrośnie do dwudziestu ośmiu stopni na Podkarpaciu. Tego dnia nigdzie nie spodziewamy się opadów deszczu i burz. Sobota też upalna i również pogodna, bez opadów deszczu, bezchmurne niebo w centrum i na północnym zachodzie. Natomiast w niedzielę niewielkie opady deszczu pojawią się na Pomorzu i tam najchłodniej do dwudziestu czterech stopni. W pozostałych regionach temperatura wyraźnie wzrośnie do trzydziestu dwóch stopni w centrum i na południowym wschodzie. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.